Witam Was bardzo serdecznie na kanale Dart Almost Lord. Nieustająco prezentujemy tutaj informacje z galaktyki Lego Star Wars. Dzisiaj kolejna garść informacji. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie ta oto figurka, czyli Kylo Ren z zestawu bitwy na Takodana. To jest taki nieduży zestawik z dwa tysiące szesnastego roku, prezentujący wejście do takiej tawerny zarządzanej przez Maz Katanę. To jest ta figurka. Wystąpiły te figurki razem właśnie w tym zestawie, bodajże siedemdziesiąt pięć sto trzydzieści dziewięć. Tak jak mówiłem, rok dwa tysiące szesnasty i teraz tak, no nie byłbym sobą, gdybym znowu Wam nie pokazał kilku wersji tej figurki. Bo po co stoją tu dwie? No, głównie po to. Zobaczcie, pierwsza różnica rzuca się od razu w oczy. Jak popatrzycie sobie na klamrę od paska w tych dwóch figurkach. Tu ta figurka ma srebrną klamrę, ta figurka ma szarą klamrę. I to jest pierwsza różnica, dosyć często spotykana. Widziałem to już <clears throat> wielokrotnie w różnych kolekcjach osób, które zbierają figurki Lego Star Wars. No i gdybym tylko Wam tą klamrę chciał pokazać, no to odcinek byłby nieciekawy. Natomiast w tych dwóch figurkach chciałbym pokazać jeszcze jedną rzecz, dużo rzadszą różnicę, dużo bardziej, jakieś fajne słowo, o, spektakularną, to będzie dobre słowo. Bardziej spektakularną różnicę. Natomiast zanim tą różnicę Wam pokażę, to krótka lekcja historii Lego. Zobaczcie, tutaj mam przygotowane takie wcześniej, tak jak u Adama Słodowego. Przygotowałem wcześniej taki zestaw trzech główek, jakie pojawiały się w Lego. Znaczy z grubsza trzech, bo tych wersji było dużo więcej. Dla naszych potrzeb przyjmijmy, przyjmijmy, że były trzy takie. To już jest prehistoria, taka pełna główka, całkowicie zabudowana z napisem Lego na górze. Tym się nie będziemy zajmować. Natomiast będą nas interesowały te dwie główki. To jest taka główka z przelotem, taki trójpodział tutaj był, podobny, nie wiem, czy do Pacyfki, czy do Mercedesa wewnątrz. I najnowszy typ główki, też zabudowana, tylko takie wgłębienie ma i tam w głębi napis Lego. I teraz bardzo ważna informacja. Ta główka, figurki z tą główką z przelotem, były produkowane do roku dwa tysiące trzynastego. Najpóźniejsza figurka, jaka wyszła, to był rok dwa tysiące trzynasty. Natomiast tą e, główkę zaczęto produkować w roku dwa tysiące dziesiątym. dwa tysiące dziesiąty do trzynastego to był taki okres, gdzie te dwie główki występowały równocześnie. Jak macie jakąś figurkę z tego okresu, to najczęściej występuje ona w dwóch wariantach z tymi dwiema wersjami główki. Natomiast powiedziałem, że ta figurka pochodzi z zestawu z roku dwa tysiące szesnastego. Czyli biorąc pod uwagę wiedzę z matematyki, z działań na zbiorach, wychodzi mi, że ta figurka powinna mieć tylko i wyłącznie tą główkę. Taką wersję główki, bo tak jak powiedziałem, od dwa tysiące trzynastego roku po dwa tysiące trzynasty wszystkie figurki miały już tylko tą wersję główki. Natomiast zobaczmy, co mamy tutaj. Oprócz tego, że jest różny pas, to teraz, żeby pokazać Wam drugą, tak jak ja to nazwałem, o, spektakularną, muszę zapamiętać to słowo, bardzo fajne, spektakularną różnicę między tymi dwoma figurkami widać będzie, jeżeli, zobaczcie, zajrzymy do wnętrza tych główek. Ta tutaj główka jest zabudowana, czyli tak jak wszystkie znaki na ziemi i na niebie by wskazywały, taka powinna być główka w tej figurce. Natomiast w jednym zestawie po odpieczętowaniu udało mi się znaleźć wersję główki z przelotem. Coś, co w roku dwa tysiące szesnastym tak naprawdę absolutnie nie powinno wystąpić. I to jest ta, tak jak ja to nazwałem, spektakularna różnica w tych dwóch figurkach. Wersja z otwartą główką tak naprawdę w roku dwa tysiące szesnastym nie powinna się zdarzyć. Jest to, wydaje mi się, jakieś no, spore niedopatrzenie w którejś z fabryk Lego. Gdzieś musiała się zapodziać taka główka z przelotem, wpadła chyba w produkcję i, i stąd w jednym z zestawów udało mi się taką główkę do tej figurki yy, znaleźć. I teraz pytanie do Was. Sprawdźcie, jakie wersje Kylo Rena posiadacie w swojej kolekcji. To jest, tak jak przypominam, na Bricklinku numer siedemset siedemnaście. Sprawdźcie, czy macie tą wersję ze srebrnym pasem, czy z szarym pasem. I przede wszystkim sprawdźcie, czy być może jesteście w posiadaniu drugiej, jaką będę znał, główki z przelotem.
do tej figurki. A tak te figurki przedstawiają się już u mnie w gablotce. Różnice w klamrze, w kolorze klamry widać na pierwszy rzut oka. Natomiast no, to, że różnią się główkami, będziecie wiedzieć tylko wy, którzy obejrzeli ten odcinek. Tradycyjnie już zdjęcia w dobrej jakości wrzucę na swojego Instagrama i zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo dopiero się rozkręcam. To, co zobaczyliście do tej pory, to wierzchołek góry lodowej. W komentarzach piszcie, jeżeli ktoś z Was miałby Kylo Rena z tą otwartą wersją główki, bo jestem ciekaw, czy gdzieś jeszcze w tej galaktyce istnieje drugi Kylo Ren z otwartą główką. Dzięki!